Dzisiaj nowość od Evy Minge, czyli kolekcja premium tkanin, kochani. To jest kolekcja zaprojektowana właśnie przez Ewę Minge i mamy tutaj przepiękny próbnik tkanin. Już Wam mówię, jaka tu jest gramatura 360, więc jest to grubsza tkanina. I ja osobiście w tym próbniku, w tych tkaninach zakochałam się już, jak je tylko zobaczyłam. Zobaczcie na strukturę i to piękne zdobienie tej tkaniny i kolorystykę. Mamy kremy, mamy taki odcień właśnie szarości, ale z brązem delikatnie, więc wydaje mi się, że taki szaro-brązowy kolor. Ta przepiękna, taka oryginalna zieleń z miętą. Mamy taki ciemny niebieski, granatowy z szarością, więc myślę, że bardzo takie naprawdę oryginalne odcienie. Już Wam podaję numer próbnika. Numer próbnika to jest E23 i tutaj macie jedynkę, tutaj macie dwójkę, trójkę, czwórkę.